Jŏ brōniōł tã beczkã.
Jak to go Pōnbōczek latanie za babami.
skarŏł za te Własną piersią. Wszyscy
Będziesz wisiał, obwiesimy cię! Tak!
O Jezu, Jezus. Wszyjske baby na mie! Wszyjske na mie.
Piykny.
To jest prawda?
Kōniec! Wysiadać, dziołchy! Hej! No się, ôstaw to! Cyje to?
A co cyje?
To cyje?
A to twoje. Nawet ôn tego z riz niy wciōł.
Psiŏ krew moim żarciem się zajął, a rycerzyk uciekł. Psiŏ krew, wszyscy byśmy na haku wisieli.
Jŏ go niy pilnowoł, Bartek go pilnowoł. Bartek zasnōł, a ôn uciekł. Jŏ go pilnowoł.
Na co się gapisz? Rozwiązać go!
Chwała Bogu, żeś ich w samą porę od stryczka uratował.
Ja to się chyba na swój własny ślub spóźnię dopiero.
To jest prawda.
Wybŏcz, piykna panienko, tymu niedosłemu wisielcowi, bo nawet będący na zōmku nie nauczył się dobrych manierów.
Do Janosika! Niech żyje! Do góry! Do chapy!
Maryna, mam ci coś do powiedzenia.
Nieciekawam.
Boisz się?
Ciebie?
Mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia.
Chłopy, co wam powiem, to wam powiem. Ale wam powiem. Lepiej pić, niż wisieć, o!
No co, Pyzdro? Strachu się najadłeś troszkę?
Nie, wiedziałem, że przyjdziesz. Hej!
Janosik, żyj nam długo! Przypatrz się, synku, to jest Janosik. Póki jest z nami, nic złego nam się nie stanie.
Nie ma tu gdzie Maryny?
A, przebiegała przed chwileczką.
Hej! Hej! No, kobitki! Napijcie się! No napijcie się! Za Janosiczka! No!
<clears throat> Teraz będą was dworscy omijali z daleka. Boście pod naszą opieką, Janosiku. Oni woleliby diabła za rogi chycić i z nami walczyć.
Może oni diabeł.
<laughs> A może i diabeł? Kto go tam wie?
Matko święta!
Zaraz, zaraz, czekaj się zgasi. On jest taki diabeł, co jest Janioł. Pan Bucek go wysłał na ziem między inne diabły, co by się rozpytał, co oni czegoś i tam nie kombinują. A, zaraz, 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 zaraz.
Matuś! Matuś!
Co?
Janosik wraca.
Witajcie, kochane dziełki! Kupnie, kupnie! To za Janosikiem! Ruzia jak się
Bywajcie zdrowi! Jeszcze do
Witajcie, witajcie sobie! Bierzcie swoje rzeczy, to kasy swoje! No tego, witajcie! O Jezusicku! Tak, i tutaj.
Chłopy! Dąbków zaście nie widzieli. Co się tak śmiejecie? No, wróblik, Bućka. A.
No.
Jadwiżka się o ciebie pyta.
Jadwiżka?
Hej, ja.
Hej!
Janiczku, najmilszy, żeby ci się szczęściło. Dziękujemy ci z całego serca.
Chłopcy! Chłopcy, zdrowie naszej księżniczki!
Jak się to łopiła się? Ale
Niech żyje Harnaś!
Nie poznajesz mnie, pani?
To ty?
Widzę, że serce nie poznało myśliwego.
O, bo myśliwy przystojniejszy był bez wąsów.
O, bez wąsów nie mógłbym wejść tutaj, no i nie mógłbym patrzeć na piękną księżniczkę.
Podobasz mi się.
A zatem warto było przyprawić sobie wąsy.
Lepiej teraz przypraw, bo jeszcze cię kto pozna.